Słuchacie Radia Kaszëbë, wyjazdowe studio, 9:30 na zegarach, czas na rozmowę, spotkanie z naszym pierwszym dziś gościem. No i zapowiadana dzisiaj naczelnik Wydziału Aktywności Społecznej, Żanna Sępińska. Dzień dobry, witamy pięknie w studiu Radia Kaszëbë, kłaniamy się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Słoneczko wyszło.
Ale słoneczko jest zawsze.
Pięknie się zrobiło, a jak jechaliśmy, wie pani, to było 10 stopni tylko na termometrach, teraz rosną te wartości trochę.
No ja jestem z Helu, u mnie było 12.
Tak? No wiadomo, na Nordzie zawsze tam troszeczkę chłodniej. Pani Żanno, powolutku, powolutku, nie czarujmy się, no kończą się wakacje, kończy się już lato, a lato to jest sobie, tak myślę, to jest taki fajny okres na naturalną promocję w ogóle powiatu puckiego, prawda?
No my staramy się cały rok promować powiat pucki razem ze Stowarzyszeniem Północne Kaszuby, tą naszą Nordę wypromować, ale tak jak pan mówi, sezon wakacyjny to jest taki bardziej intensywny na działania w plenerze.
No więc właśnie, więcej eventów, więcej działań. To jeżeli można poprosić o takie krótkie podsumowanie, jak wyglądały wasze działania promocyjne, jeżeli chodzi o powiat pucki w tym roku?
Powiat pucki włączał się w różne wydarzenia, eventy, festyny organizowane na terenie powiatu puckiego. Sami nie organizowaliśmy żadnego takiego większego wydarzenia. Siły zbieramy na koniec roku, bo będziemy organizować trzydniową konferencję podsumowującą Rok Języka Kaszubskiego. Ale tutaj praktycznie w każdy weekend gdzieś bywaliśmy. W tym roku zorganizowaliśmy quiz wiedzy o Nordzie, osobny quiz dla dzieci, osobny quiz dla dorosłych. Cieszył się on na naszych stoiskach bardzo dużym zainteresowaniem.
No to właśnie może skupmy się na razie na tym roku języka kaszubskiego, jeżeli pani pozwoli, w powiecie puckim. Jak przebiega ten rok języka kaszubskiego?
Myślę, że słuchacze, może nie każdy wie, że ze względu na 20-lecie uchwały, która chroni ten nasz język regionalny, Rada Powiatu Puckiego podjęła uchwałę o ustanowieniu roku 2025 Rokiem Języka Kaszubskiego właśnie. I od początku roku pomalutku staramy się rozmawiać, promować ten język kaszubski, rozmawiać z uczniami, rozmawiać z dorosłymi. Będą pojawiać się różne filmiki, które od początku roku nagrywaliśmy, różne wywiady, różne zabawne też rozmowy, ale też takim ważnym punktem obchodów tego roku był organizowany konkurs na nowe kaszubskie słowo.
No, nowe kaszubskie słowo, no właśnie, no jak to wygląda w tej chwili, jeżeli chodzi o to słowo, jakie tam są propozycje, co tam się pojawia?
Właściwie jeszcze dlaczego ten konkurs? Skąd pomysł i dlaczego chcieliśmy nowe słowa tworzyć? Bo wyszliśmy z takiego założenia, że język kaszubski powinien nadążać nad językiem polskim. Mamy takie słowa jak like, jak sztuczna inteligencja, Tych słów w języku kaszubskich dotychczas nie było i mieliśmy nadzieję, że tutaj młodzież, dzieci i dorośli wykażą się dużą wyobraźnią i podrzucą nam słowa.
Tak.
Ja tutaj zerknę na kartkę, żeby nie pomylić nazwisk, bo chciałabym wyróżnić dwie osoby, które w tym konkursie zostały nagrodzone.
Mhm. Jasne.
Jarosław Wisewski, który wygrał ten konkurs, zaproponował słowo achtik, czyli like. I tu bym chciała wszystkich Państwa serdecznie zachęcić do używania tego słowa.
Super.
My już w Starostwie Powiatowym nie mówimy i nie prosimy o lajki, tylko prosimy właśnie o achtiki.
Okej.
Bardzo wszystkim się naprawdę spodobał. Komisja konkursowa no długo zastanawiała się, bo było kilkanaście różnych propozycji. Właśnie była sztuczna inteligencja, było tam jeszcze kilka innych słów, ale ten achtik od razu wszystkim przypadł do gustu. Ale wyróżniliśmy też chłopca ze szkoły podstawowej, Mikołaj Pieper. Obydwu chłopców serdecznie pozdrawiamy. Italsci plinc, jako pizza.
Mhm. Faktycznie, ale pani Żanno, pani wybaczy, ale faktycznie, kiedy pani podaje te słowa, to ja się łapię na tym, że rzeczywiście, no ciężko by było znaleźć taki odpowiednik, trzeba to słowo stworzyć od nowa. To piękna zabawa.
I taką mamy nadzieję, taką mamy chrapkę, to był pierwszy konkurs, że przyszłe lata to będą kolejne edycje konkursu, bo widzimy, że jest zainteresowanie, że te słowa naprawdę powstają fantastyczne, więc już dziś mogę Państwu zagwarantować, że w przyszłym roku na pewno będzie nowy konkurs na nowe słowo kaszubskie i już możecie Państwo się zastanawiać.
Mhm. No jasne, no to jeżeli pani pozwoli, to my tych panów byśmy zaprosili do nas do studia i porozmawiali z nimi trochę, jeżeli się uda.
Liczę na takie zaproszenie. Mam nadzieję także, że panów z komisji konkursowej, których również serdecznie pozdrawiamy i będziemy mogli sobie porozmawiać więcej o tym języku kaszubskim. Dla mnie to jest nowość. Właśnie muszę jeszcze Państwu powiedzieć, że ja nie jestem tutaj rodowitą puczczanką.
Mhm.
Pochodzę z zachodniego Pomorza. Od kilkunastu lat mieszkam w Helu. Kilkudziesięciu już właściwie. Więc zupełnie język kaszubski jest mi obcym językiem i teraz zaczynam się dopiero uczyć.
Mhm. No tak, no ale dzięki, no ja naprawdę powiem pani, że właśnie wychwytuję te słowa, które pani używała i robi to na mnie potworne wrażenie, że ktoś właśnie łapie tą kulturę pop, która w tej chwili nas otacza z różnych stron. Nie mieliśmy takich odpowiedników. My sami w Radiu Kaszëbë próbujemy często różne teksty tłumaczyć, posługiwać się nimi, też nam brakuje nam pewnych odpowiedników, więc no świetna akurat inicjatywa. Jak będzie wyglądało zwieńczenie tego konkursu? Bo mamy chyba to pod koniec roku, tak? Mówiła pani?
Konkurs już został rozstrzygnięty, tak, ale na koniec roku planujemy taką trzydniową konferencję podsumowującą.
Dzisiaj zakończone? Okej. Mhm.
Będzie część dla dzieci i młodzieży. To będzie taka popularno-naukowa konferencja, ale też myślę, że z jakimś wątkiem artystycznym. Myślimy także o biesiadzie kaszubskiej.
O proszę bardzo. Jesteśmy zaproszeni.
No oczywiście, że tak. Ja mam nadzieję, liczę na takie studio plenerowe podczas tej konferencji.
Pani Żanno, spotykamy się dzisiaj pod siedzibą Powiatowego Inspektoratu Weterynarii. Tutaj o godzinie 13 będzie odsłonięcie tablicy upamiętniającej wybitną postać, jeżeli chodzi o życie lokalnej społeczności, Stanisława Cygierta. Będziecie Państwo tutaj obecni, Pani będzie prowadziła tą uroczystość, z tego co wiem.
Tak, będę miała tą przyjemność. Jeżeli Państwo nas słuchacie i jesteście gdzieś w pobliżu, to serdecznie zapraszam. Będzie nam bardzo miło, że będziecie tego dnia z nami.
Zapraszała Żanna Sępińska, powiat pucki. Pięknie dziękujemy Pani za wizytę w naszym mobilnym studiu. A jeszcze na koniec jeszcze jedno pytanie, bo wspomniała Pani o tych filmikach promocyjnych. Gdzie je można zobaczyć? Media społecznościowe?
Oczywiście zapraszamy na powiat pucki, fanpage Powiat Pucki, ale także rowerowy Powiat Pucki. Słuchajcie Państwo, bo promujemy nie tylko to, co można zobaczyć, ale także aktywny wypoczynek i powstał nowy fanpage Rowerowy Powiat Pucki. Serdecznie tam Państwa zapraszam i proszę o achtiki.
O achtigi, no piękne zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy. Dziękuję Pani pięknie. Dobrego dnia.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.